Witam serdecznie raz jeszcze. Celina Chacińska opowie o przechodzeniu na wyższe poziomy świadomości.
Witam bardzo serdecznie wszystkich Państwa. Kontynuacja naszych rozważań na temat mapy poziomów świadomości. W pierwszym odcinku omawialiśmy właśnie te poziomy świadomości, tą mapę. W drugim odcinku był omówiony test kinezjologiczny, czyli kalibracja poziomów świadomości. W trzecim odcinku było przywracanie zdrowia. W tym odcinku chcę się zająć właśnie przekraczaniem tych poziomów świadomości. Czyli jak doktor Hawkins ustalił, rodzimy się na określonym poziomie i możemy średnio o pięć tych miejsc, pozycji z tej skali przeskoczyć, chyba że jesteśmy uczniami w rozwoju duchowym, że bardzo chcemy, albo przeżyliśmy śmierć kliniczną. Na tych dolnych poziomach, które są nisko energetycznie, czyli poziomu wstydu, tam nie ma sumienia, nie ma uczuć, tam nie ma możliwości przeskoczyć.
Mhm.
Jeżeli ktoś nas nie wyciągnie siłą, nie przeskoczymy. Wina i apatia, czyli poziomy do pięćdziesięciu, nie ma możliwości samemu przeskoczyć. Jedynie ile w nas środowisko, otoczenie wleje energii, wciśnie, wpompuje, no to tam można jeszcze kogoś wyciągnąć.
Mhm.
Natomiast samoistnie jest to niemożliwe. No i tu fajne przysłowie się sprawdza dla osób w depresji. Z jakim przestajesz, takim się stajesz. Czyli otoczyć się życzliwym, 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 życzliwymi osobami, pełnymi radości, energii, którym t-, i od nich pobierzemy tą energię. Czyli jak ktoś jest w depresji, trzeba się też zastanowić, czy czasem w jego otoczeniu nie są osoby, które wciągają go w tą depresję, czyli trzeba by zbadać jego środowisko i to najczęściej nie jest on przyczyną swojej depresji, tylko przyczyną jest środowisko, w którym żyje, czyli zbyt dużo osób o negatywnym nastawieniu w jego życiu się pojawiło.
Mhm.
Samo słuchanie i narze-, jak ktoś narzeka, niszczy mózg, czyli ten, który narzeka, użala się nad sobą, kolekcjoner tak zwanych krzywd, chorób, cierpienia, bólu i cierp-, bólu i wszelkiego rodzaju żalu, niszczy ten ktoś, kto to robi, niszczy mózg temu, kto słucha. Dlatego tak ważne jest nie dawać przyzwolenia na słuchanie tych negatywności. Fakt, że jest powiedzenie krzywda niewypowiedziana, zostaje w ciele zapisana. Należy to wyrzucić z siebie, to co nam złego się przydarza, i wtedy to automatycznie nie jest zapisane. No ale gdy ktoś robi to chronicznie, bo są osoby, które żyją tylko dzięki użalaniu, czyli całą energię czerpią z użalania się nad sobą, z licytowania się nad, pod względem ilości chorób, jakich doświadczyły, czy trudnych doświadczeń, jacy to wszyscy są wkoło źli, czyli to jest ta energia też żalu. Czyli pamiętajmy, z jakim przestajesz, takim się stajesz, to jest ważne. I kolejne powiedzenie, krzywda niewypowiedziana zostaje w ciele zapisana. Tu jest akurat psychobiologia.
Z poziomu żalu już możemy się wydostać, bo to już jest, już jest jakaś energia. Żal, no strach jest jeszcze silniejszym polem i tutaj on daje nam mobilizację. Jeżeli boimy się strachu, tak naprawdę boimy się przed śmiercią, to jest lęk przed śmiercią i dopiero wtedy zaczynamy żyć, gdy przestajemy bać się śmierci. To widać u osób, które przeżyły śmierć kliniczną. One zobaczyły, że tam jest dobrze, że tam jest cudownie, pięknie, bosko, wspaniale.
Nie chciało się mi wracać?
I żadna z tych osób nie chciała wracać. Ja też miałam to szczęście przeżyć to doświadczenie. No niestety siła każe wrócić tutaj z powrotem. Ja wtedy też nie wiedziałam, po co mam tu wrócić. Teraz już wiem, po co mam tu wrócić. Więc tutaj tą energię strachu, żeby pozbyć się, jak, w jaki sposób przekroczyć właśnie ten poziom. Zadać sobie pytanie i co wtedy, tak? Boję się czegoś, utraty pracy i co wtedy? Nie będę miała środków na życie i co wtedy? Będę zmuszona podjąć inną pracę i co wtedy? No tam też mnie zwolnią, bo osoba w strachu oczywiście wszędzie widzi zagrożenie.
Wtedy po prostu pojawia się tak jakby rozwiązanie, tak?
I co wtedy? Nie, i wtedy będę głodna i dajemy dotąd, aż dojdziemy do śmierci. I co wtedy? No i wtedy umrę.
Aha.
No i co wtedy? I nagle okazuje się, że wtedy odejdziemy do kochającego nas Ojca, do tego domu, do tej jaźni, która jest wszechobecna i że tak naprawdę nie ma śmierci. Śmierć jest tylko przejściem do innego wymiaru, do innej formy bytowania i nagle jak to zrozumiemy, że tam czeka na nas to pole piękne, w którym znajdują się te byty duchowe, nagle przestajemy się bać tej śmierci i nagle wszyscy, cały strach znika. To tak jak dziecko, które śpi w nocy w ciemnym pokoju, jest ciemno i ono boi się ducha, który jest pod łóżkiem. A wystarczy rozświecić światło i nagle okazuje się, że żadnego ducha nie ma. Tak samo tutaj zawsze świeci słońce, nieraz tylko chmury je zasłania, zasłaniają to słońce i my go nie widzimy, ale ono świeci zawsze. Tak samo ta miłość, miłość bezwarunkowa, dzięki której powstaliśmy, miłość stworzenia, miłość tej, tej Boga, bo Bóg tutaj mam na myśli tą moc wyższą, która nas stworzyła, tą jaźń, to, tą naturę, która jest. Także nie, nie wznosimy się tu ponad religiami i ten, ta moc właśnie nam się udziela. Czyli lęk przed śmiercią jest tak naprawdę każdym lękiem. Pod każdym strachem, lękiem kryje się właśnie lęk przed śmiercią. Jeżeli pokonamy śmierć, nic nie jest w stanie nas zastraszyć. Ja akurat teraz patrzę z perspektywy, co się dzieje. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty drugi, I ten strach wszechogarniający jest, ktoś chce narzucić strach poprzez właśnie medialne, hipnozo, hipnozę medialną czy programowanie umysłu, zaszczepienie w ludziach strach. I tak naprawdę, no czego wy się boicie? Czegoś nawet sobie nie zdajecie sprawy. No czego? No zachorujesz, no to zachorujesz, umrzesz, to umrzesz. Każdy z nas musi umrzeć. To jest nieodłączna część naszego życia. Umrzeć, czyli przejść do innego wymiaru, bo tak naprawdę życie nie kończy się tutaj, tylko ono istnieje dalej. Życie jest wieczne, ten żywot jest wieczny. I gdyby ludzkość sobie teraz uświadomiła, że przecież i tak każdy z nas przejdzie do tego innego wymiaru, jak o wiele lepiej by się nam e, żyło.
Mhm.
No ale tutaj e, no, osoby, które są na tym poziomie, one prawdopodobnie zostaną na tym poziomie, bo im tam jest wygodnie. One czerpią sobie energię właśnie z tego strachu, czy z energii żalu, to użalanie się, czyli to jest myślenie nad tym, co było, a strach myślenie do przodu, ten, to, co będzie, czyli cały czas umartwianie się. No i kolejny poziom, jak już przejdziemy pożądanie, to już jest troszeczkę więcej tej energii i tutaj już mamy na tyle energii, że czegoś pożądamy, czyli cały czas jesteśmy chciwi, to jest niezaspokojona potrzeba pożądania, tutaj nie ma końca, bo choćby multimilioner kupił kolejny setny dom, tam jakiś kilkadziesiętny jacht czy wyspę kolejną, jemu ciągle jest mało i mało. No z tego uzależnienia ciężko jest wyciągnąć, ale na przykład jest grupa dwunastu kroków tych anonimowych alkoholików, które właśnie przez te dwanaście kroków cuda się zdarzają. Także też można wie, że z każdego uzależnienia można wyjść intensywną, intensywną właśnie prośbą o pomoc, czyli żeby z tego poziomu wyjść, należy poddać się, czyli poddać, czyli uznać, że jest moc wyższa od nas samych, czyli że my jesteśmy słabi i poprosić o pomoc w wyjściu z tego właśnie uzależnienia, czy w wyjściu z sytuacji, jakiej jest, czyli poddanie, uznanie, że jest moc wyższa od nas, mająca siła.
Mhm.
I jeżeli się poddamy tej sile wyższej, która nas stworzyła, ona już nas poniesie na wyższe poziomy.
Mhm.
E, Nie ma pytań, lecimy dalej, tak?
Lecimy dalej.
Czyli jest złość. No złość to jest silny poziom energii, sto pięćdziesiąt. Każdy, kto widział zdenerwowaną osobę, to wie, do czego jest zdolna. Złość taka okresowa, no to każdy ją ma. Natomiast zapanować nad tą złością można tylko właśnie przez e, akceptację, wiedza o tym, że te poziomy są i że my znajdujemy się na tym poziomie, pozwala nam właśnie przekroczyć tą złość, czyli e, jeżeli zrozumiemy, pojmiemy, że to, co nas zdenerwowało, ma nas czegoś nauczyć, że tak naprawdę to nie jest nasze przekleństwo, tylko dobrodziejstwo, błogosławieństwo, bo dzięki temu możemy wzrosnąć i przetransformować tą złość na Czynienie dobra, czyli nigdy walka o pokój nie zakończy się dobrze, bo na wa- walce każdy przegrywa, czyli wszyscy po wojnie liczą straty. Nie, nikt nie wygrywa na wojnie, zawsze jest przegrana. Natomiast jeżeli przetransformujemy tą złość w czynienie dobra, czyli jeżeli czegoś nie akceptujemy, stworzyć swój własny świat, tak jak ja to zrobiłam już kilkanaście lat temu, nie akceptuję e, danej sytuacji, tego czy tamtego, tworzę swój własny świat i kto chce, do mnie dołącza. I teraz też możemy przecież, takie mamy możliwości, stworzyć własne, e, własne szkoły, w których uczymy naturalnych metod uzdrawiania. Możemy zro- uczy, zrobić własne szkoły, gdzie uczy się dzieci wiedzy, która jest potrzebna, by przetrwać, wiedzy logicznej. Możemy stworzyć swoje restauracje, tam gdzie wchodzą osoby już wolne, restauracje, bary, wszystkie ośrodki, wszystko możemy stworzyć, czy nawet fundusze dla osób pokrzywdzonych przez odebranie wolności, która wydaje się teraz, że ona jest, ale tak naprawdę jak nas to nie dotyczy, to nas ten fakt nie dotyczy. No ale większość świata czuje się, że odebrana jest im wolność i mają z tego powodu złość, część już wpadła w ten strach, a część jeszcze jest na poziomie tej złości. Więc prośba tutaj do wszystkich, przetransformujmy tą energię złości, bo ona jest tak olbrzymia. Jeżeli ją przetransformujemy, zamiast na walkę ze złem, zamienimy ją na czynienie dobra i tworzenie dobra w świecie, to okaże się, że nastąpi szybki, e, szybki wzrost poziomów świadomości i dojdziemy jeszcze szybciej do właśnie do tego miejsca, gdzie Ziemia będzie przyjaznym miejscem, a nie miejscem pełnym strachu, depresji, złości, żalu, bólu, cierpienia i głodu oraz przemocy. Czyli naprawdę można fajnie to przetransformować. I ze złości możemy się już wybić na poziom odwagi. I tutaj mamy już chęć, odwagę do działania, czyli szybciutko można to przekroczyć, te wszystkie poziomy świadomości. No, na tych wyższych poziomach, gdzie już jest, nie ma kierowania rozumem, tylko kierujemy się sercem, to już musimy zaufać tej sile wyższej i poprosić, poprosić o to właśnie boskie kierownictwo, o to przewodnictwo, czyli poddać się, poddać swoje emocje, oddać to sile wyższej, czyli kapitulacja. Najprostszym rozwiązaniem jest właśnie ta kapitulacja i wtedy to jest, z jakiego poziomu jesteśmy, dostaniemy energię od innych. To są tak zwane pola atraktorowe, czyli zostanie nam udzielona energia osób, które przebywają na tym samym polu częstotliwości. Jeżeli chcemy być na, na wyższym polu, dostrajamy swoje częstotliwości do tego wyższego pola i ono nas przyciąga samo, jak magnes. To się dzieje samoistnie. Wystarczy się dopasować, dostroić do tego, co chcemy osiągnąć i to się stanie naszym udziałem, czego Państwu serdecznie życzę.
Ja również.
Do usłyszenia, do następnego razu.